Emocje tuż po koncercie to jest zawsze najtrudniejsza, najtrudniejsze do, do, do odpowiedzi, <laughs> zresztą jak Państwo słyszycie, e, bo, bo te emocje są olbrzymie, no, jest wzruszenie, jest radość, jest duża wdzięczność, że w ogóle można tu być, można obcować z takimi ludźmi, z taką muzyką, z, z postacią Piotra Barona.
Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you.
Jestem jeszcze na takich emocjach, że ciężko jest mi jakkolwiek to podsumować, ponieważ to była taka energia, takie uniesienie. Jestem teraz gdzieś szybuję sobie po prostu w niebie. Pierwszy raz byłam w roli prowadzącej tak wielkiego chóru. Nie spodziewałam się aż tak potężnych, pięknych, wspaniałych emocji.
Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił, chwyć mnie i nieś. Chwyć mnie i nieś. Niech niebo będzie bliżej. Niech niebo bliżej tak będzie. Bardzo chcę. Tak bardzo chcę. W ramionach skryć się Twych. W ramionach skryć się Twych.
Dużo słyszałam o, o chórze. Uczelnia jest mi znana. Mam paru kolegów, którzy, którzy, z którymi pracuję gdzie indziej. E, ogromny zaszczyt, ogromny zaszczyt, bo wielki szacunek dla e, twórcy e, chóru. E, także ja jestem zaszczycona, że, że to właśnie mnie wybrano na, na dzisiejszy koncert.
Każdemu z nas on towarzyszył, jeśli chodzi o osobę, na każdym naszym jakby zakręcie i na prostej naszego życia. Ja mam oso- osobiste I myśli, i słowa podziękowania dla Piotra Barona, który przyjął mnie jak ojciec. Dzisiaj wspominała o tym grupa studentów, że był dla nich ojcem. I przyznam, że choć byliśmy prawie rówieśnikami, ale również i dla mnie był ojcem. Ten koncert dzisiejszy po kilku latach, ale wreszcie od pomysłu do realizacji doszedł do skutku. Po czterech latach od śmierci Piotra nadarzyła się okazja, licząc, że piętnastolecie przypada w tym roku istnienia zespołu chóru Nysa Gospel Choir, jubileusz należało zorganizować. Od małej iskierki po pożar, który dzisiaj było widać, słychać i chyba odczuwać można było tą energię pozytywną. Mówimy o warsztatach, które nam się udały. Oceniam to chyba obiektywnie, <laughs> ponieważ sam w nich uczestniczyłem, ale widziałem tą rozpaloną młodzież, zapał, a przede wszystkim chętnych. Musieliśmy uciąć ten, tą falę napływającą do nas, ponieważ zainteresowanie było tak ogromne, że ja jako jeden z organizatorów wystraszyłem się, bo myślałem, że kto wie, czy nie sto z planowanych pięćdziesięciu osób do nas napłynie i prawie by tak było. Następne edycje myślę, że puścimy i sto i więcej osób. <laughs> Dzisiaj, drodzy Państwo, wydaje mi się, że ten koncert był nie tylko zwieńczeniem warsztatów dwudniowych, ale przede wszystkim ukłonem w stronę założyciela chóru Nysa Gospel Choir, dla profesora Piotra Barona.
O, o, ogłasza to na górach i na ulicach miast. Tam, gdzie ból i ciemność, Jezus wszelką władzę ma. Wszystkim w tej rodzinie ogłasza święte imię Jezus. Potężne imię Twe, potężne imię, w nim uzdrowienie, w nim życie jest.
Najciekawsza anegdota. E, dobra, to e, rok dwa tysiące dwunasty bądź czternasty, któreś z mistrzostw, albo Mistrzostwa Europy w Polsce, albo, albo świata tam gdzieś dalej, chyba czternaście. E, upalny czerwcowy wieczór, chcieliśmy z kolegami razem ze studiów taki mecz zobaczyć, ale wszędzie było tak ciepło i było tak dużo rezerwacji w restauracjach pobliskich w Nysie, których jak wiemy nie jest tak wiele, że się po prostu w tych restauracjach nie zmieściliśmy. Jak to jest na studiach, nikt w domu telewizora nie ma, e, więc ktoś wpadł na pomysł, że Daniel ciebie lubi, to dzwoń i zapytaj, czy ten rzutnik na stanie jest do użycia. Mówię, profesorze, jest taka sprawa, bo my byśmy bardzo chcieli sobie zobaczyć mecz.
E, kolega ma też nowe PlayStation, byśmy chcieli zobaczyć, no ale nie mamy na czym, no i wiemy, że jest ten rzutnik na uczelni. Może by się dało coś z tym zrobić. Profesor po chwili, po chwili namyśl, namysłu mówi: Danielu, na portierni za piętnaście minut będzie czekał na was rzutnik do celów naukowych. <laughs>